Czwartkowy poranek w studiu Radia Fon. Dziś naszym gościem Mikołaj Mądrzyk, znany bardziej jako Mikser. Witam bardzo serdecznie.
Siemanko.
Mikser, no mamy wiele tematów, wiele tematów do tego, aby porozmawiać, ale czas nas nagli, bo dosłownie za kilkanaście minut masz pociąg do Warszawy, gdzie jedziesz do kolejnego miasta w ramach projektu jeden Free, jedno miasto. No i właśnie o tym sobie porozmawiajmy. Na dobry początek, jakbyś zdefiniował cały ten projekt i jak to wszystko się zaczęło, kiedy e, przyszło ci do głowy, żeby właśnie coś takiego zrobić.
E, Szymonie, dzięki za zaproszenie. E, sprawa wygląda tak. E, myłem zęby, no i mówię, kurczę, trzeba zrobić jakiś projekt freestyle'owy, bo nie może być tak, że rap leży i nikt go nie rusza. No ja ruszyłem rap, w łazience zacząłem, wpadłem na pomysł, że odwiedzę miasta większe polskie na początek.
Podobno wiele pomysłów powstaje właśnie w łazience.
Tak jest, tak jest, podczas mycia zębów głównie. No i co? Każde miejsce, miasto większe zostanie odwiedzone na pierwszy rzut. Udało się znaleźć partnerów do współpracy, między innymi Radio Fon się zgodziło, dzięki wam bardzo za to. No i walor dydaktyczny jakiś, żeby ta akcja ze sobą niosła. No i tak myślę, myślę, postaram się wplatać czy to wątki związane z etymologią słów, czy to wątki z danym miastem, miejscem, postacią, w której obecnie jestem, bądź kurde, nie wiem, jakaś postać żyła w danym miejscu. Teraz myślę nad Warszawą, żeby rozkminić kogoś takiego. No i przy okazji dobra zabawa, no bo wiadomo, freestyle w dużej mierze na tym polega. No i w zasadzie ten projekt powstaje. On nie jest dopięty, zamknięty, on powstaje ciągle. Jak mi się odwiedziłem na razie kilka miast, to będzie trzecie. No i jak wpadnę w połowie na coś nowego, to będę to realizował.
No właśnie, odwiedziłeś już Katowice, odwiedziłeś Łódź. Jak oceniasz te ośrodki pod względem, czy to był dobry wybór, aby właśnie tam realizować ten projekt?
Powiem ci tak, w Katowicach, kurde, spotkałem parę osób w porządku, naprawdę. Ale mam wrażenie, że kiedyś Katowice były żywsze. Nie wiem, może to moje odczucie, może to był taki dzień, chociaż była super pogoda. A teraz gdzieś, gdzieś ci ludzie tacy, ja nie wiem, bez życia trochę i mniej tych ludzi. Może ja tak trafiłem akurat. W Łodzi za to, gdzie dużo osób mi mówiło, że Łódź to tam no generalnie obumiera to miasto i tak dalej, i tak dalej. Wjeżdżam do Łodzi, wszyscy z bananem na twarzy zasuwają w to i z powrotem. Elegancka atmosfera. Kogo pytam o Łódź, to wszyscy mówią, że Łódź to super miasto. Nowy prezydent, buduje się wszystko.
I klimat w Łodzi, w ogóle czterdziesto ponadminutowy materiał powstał z Łodzi i on powstał tak sobie.
No właśnie, zarówno materiał z Katowic, jak i z Łodzi można obejrzeć na twoim kanale na YouTubie. Ja oglądałem i jakby od razu zgadzam się z tym, co powiedziałeś. W Łodzi, filmik z Łodzi, tam uśmiechnięte twarze, osoby, które pytałeś, co widzą w Łodzi, co im się podoba, no zachwycone tym miastem i tym miejscem.
No. No, ja podejrzewam, że to byli podstawieni ludzie, ale nie, nie chcę nic mówić, to była, to była ustawka na bank.
E, Dzisiaj Warszawa. Czego spodziewasz się po stolicy?
Po stolicy mm, inaczej, nie robię sobie wielkich e, jakichś nadziei, żeby się pozytywnie zaskoczyć. Mówię sobie, a dobra, jadę po prostu. Czy to będzie Warszawa, czy to będzie Pcim Dolny, nieważne, jadę, zrobię dobrą robotę, jak to mówią, postaram się dać siebie wszystko, chociaż forma mi trochę. Dzisiaj zmęczony jestem, uderzyłbym w kimę, ale jutro jak już myślę o nagrywce, to będzie super. Spodziewam się na pewno różnorodności, bo tam przelotem w Warszawie ostatnio byłem, to czuję, że możemy spotkać ludzi z Ukrainy, z, z Rosji, może nie wiem, z jakichś dalszych, dalszych państw. Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że będzie dużo pozytywnej energii jednak. Liczyłbym na to, bo na razie w Łodzi mogło być jeszcze lepiej. Na razie żadne miasto mnie nie rozwaliło, nie zaskoczyło tak bardzo, jakby mogło zaskoczyć.
Może akurat będzie to Warszawa. Powiedz, jak to tak naprawdę jest? Przyjeżdżasz, czy to wszystko jest jakoś zaplanowane, czy masz zaplanowane, że dzisiaj chcę zwiedzić to, chcę udać się tam, czy wysiadasz z pociągu, z autokaru, z jakiegokolwiek środku komunikacji i wtedy dopiero wpadasz na jakiś pomysł, gdzie by się udać, gdzie może być fajnie, gdzie słabiej i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Po części jest tak, że jest jakiś ramowy plan. Na pewno ja muszę w pierwszej części dnia przedpołudniowej wykonać swoją pracę, swoje zadanie, a potem w godzinach od szesnastej do osiemnastej, tak to z reguły wygląda, spotykam się z fanami. My mamy spotkanie, które nie jest rejestrowane nigdzie, chyba że jakieś zdjęcia albo fragment, ale ja już jestem po wykonanym zadaniu i potem ci ludzie, którzy byli w Warszawie, czy tam w Katowicach, czy w Łodzi, wrócą na YouTube, to sobie zobaczą część sporą filmu, której nie brali udziału i nie widzieli. Na tym to mniej więcej polega. Ten plan jest stały. A druga rzecz jest taka, że raczej staram się trzymać tych głównych ulic, yy, ponieważ, no wiadomo, tam jest dużo ludzi, yy, dużo ciekawych rzeczy się może stać, no bo im więcej ludzi, tym statystycznie mi podpowiada, że statystyka podpowiada, że może być coś interesującego, ale to nie jest tak, że jak, nie wiem, wyjdę z kamerą, yy, to mam konkretny plan. Jak nagle zobaczę coś godnego uwiecznienia, to od razu to atakuję, nie? To jest urok tych filmów, na tym to polega.
To wszystko w ramach projektu Jeden Free, Jedno Miasto, a jakie plany ma Mikser na najbliższą przyszłość poza tym projektem?
Na najbliższą przyszłość poza tym projektem to mam plan otworzyć sklep z ciuchami. Swoimi ciuchami. Na początek to będą koszulki. Myślę, że marka Logos będzie elegancką marką, która trzyma styl, fason. Będzie to w porządku rzecz, bo to ma być taka pamiątka, to ma być taki rap w koszulce. Nie chodzi nawet o samą, samą markę, po prostu to jest coś dla dobrych ludzi. Mam nadzieję, że trafi to na odpowiednie cielska.
Można już zamówić?
<laughs> Myślę, że można, tak. Powoli można składać zamówienia.
No to ja w to wchodzę jak najbardziej. Myślę, że wielu chętnych w Częstochowie nie tylko e, znajdę Mikser. Tak jeszcze kończąc nasze tutaj spotkanie, na pewno nie pierwsze w studiu e, Radia Fon, zapytam cię, przeglądając twoje portale społecznościowe typu Facebook, tam oprócz tego, że zapraszasz babcie, dziadków, rodziny, <laughs> zapraszasz także zwierzęta na swoje koncerty.
Tak.
Powiedz mi, w jaki sposób ty możesz oddziaływać na zwierzęta?
E, wiesz co, to jest oddziaływanie, mm, no jakby to powiedzieć, no to jest czysta transcendencja, no. My się rozumiemy ze zwierzętami, e, nieważne czy nawijam, czy nie nawijam, wystarczy, że ja jestem na scenie, zwierzęta są gdzieś blisko i to porozumienie już powstaje. Ostatnio e, ludzie, jakoś tak się dzieje, że na moje koncerty często przynoszą pancerniki, nie wiem skąd się to w ogóle wzięło. E, no i tak te pancerniki tak sobie są i my tak obcujemy ze sobą.
Pancerniki mają tańsze bilety na koncert podobno.
I nie, one kompletnie za darmo wchodzą. Pancerniki za darmo wchodzą. Nie, jakoś jest tak, wiesz, no jest między nami więź, no. Jeszcze nikt z psem nie był z kotem, ale pancerniki jakoś na razie. Nie wiem, skąd się to wzięło.
W Warszawie też spodziewasz się jutro jakichś zwierząt?
Myślę, że tak. I mam nawet taką nadzieję, bo ostatnio nawet o tym myślałem, że nie uwieczniłem jeszcze chyba żadnego zwierzaka poza gołębiami, a chciałbym, bo to takie wdzięczne są stworzenia, wszystkie zwierzęta.
A z, z projektem jeden Free Jedno Miasto udajesz się może do Wrocławia albo do Opola?
Udaje się do Wrocławia na pewno, do Opola jeszcze nie wiem. Lista jest aktualizowana.
A wiesz, co jest we Wrocławiu. Zoo. Może tam.
Ja wiem, pomyślę jak najbardziej, no jak najbardziej. Kto wie.
Uważam, że to dobre rozwiązanie, a dziś tak naprawdę to już wszystko. Nie chcę cię zatrzymywać, żebyś nie spóźnił się na pociąg do Warszawy.
Jasne.
Dzięki wielkie za wizytę.
Dzięki.
Mikołaj Mądrzyk, popularny Mikser w studiu Radia Fon. Nie mówię do widzenia, mówię do zobaczenia, bo na pewno niedługo, myślę, spotkamy się ponownie. Dzięki za dziś.
Do zobaczyska, mordeczki, siemanko.
Spokojnej podróży.